Cześć, witajcie, jestem Tomek jedenaście, to jest kolejny odcinek z starej serii, której dawno na kanale nie było. Seria Co by było gdyby. Dzisiaj sobie porozmawiamy o klanie, o klanach ogólnie. Jeżeli chodzi o klany, no to jeżeli chodzi o funkcję, no to mamy w klanie dowódcę klanu, zastępcę klanu, no i tam e, normalną taką osobę, która dołączyła. E, no i co, moim zdaniem tych ról w klanie powinno być troszkę więcej. E, dlatego, że no po prostu trzeba by było się dzielić obowiązkami. No i co? I mam tutaj kilka sugestii, co by można było dodać, żeby ten klan był bardziej przyjazny dla osób. No i co? I tak jak widać, tutaj sobie wypisałem różne funkcje i pokrótce je omówię. Dowódca klanu to ogólnie zastępca dowódcy, no to zajmuje się tym, co dowódca. Później oficer wykonawczy, no to e, można było powiedzieć, że to jest taki zastępca dowódcy. No, przyjmuje ogólnie wnioski i usuwa osoby z klanu. Oficer polowy, no to ma wgląd do skarbca e, i ogólnie do ogólnie e, do do turniej i ogólnie do, no jakby to można było powiedzieć, do turniejów i ogólnie też ma mniejsze uprawnienia, bo może ogólnie przeglądać e, historię, ogólnie kiedy ostatnia, ostatni raz e, bitwę ktoś zagrał i tak dalej, i tak dalej. E, później mamy osobę rekrutanta, który odpowiada za rekrutację w klanie i no ta osoba rekrutuje osobę, nadaje jej najniższą rangę w klanie, no i może wysyłać tutaj podanie, nie podanie, tylko zaproszenie do klanu i tak samo zwyż też może Wysyłać e, co zaproszenia do klanu osób. No i rekrut, no to ogólnie się rekrutacją e, klanu zajmuje. E, później, no i oczywiście ma tam wgląd w podania, ogólnie może zobaczyć sobie statystyki graczy. Później mamy skarbnika, czyli osobę, no tak bardziej, ja bym to powiedział, troszkę tak ważniejszą, no bo to musi być osoba, która zna się troszkę na matematyce i tak dalej, i tak dalej. No i ona jest odpowiedzialna za klanowy skarbiec. No i tam też za inne też rzeczy. No a jeżeli jeszcze zapomniałem powiedzieć, to oficera opróżniamy też i tutaj ogólnie do oficera wykonawczego, wykonawczego, zastępcy dowódcy i dowódcy klanu e, mogą też rezerwy klanowe odpalać. To by się w World of Tanks e, Blitz przydało, no bo mamy te doładowania i możemy e, też praktycznie no, je zdobywać ze skrzynek, ale są też takie doładowania rzadkie, powiedzmy to jak doładowania golda, gdzie możemy je zdobyć tylko w niektórych sytuacjach albo też w niektórych skrzynkach. I to jest bardzo, bardzo mały procent, bardzo mały procent szans, że wylosujemy właśnie takie skrzynki. No i później mamy tutaj pod skarbnikiem mamy listę też właśnie rang w klanie, no i później jest oficer starszy, no czyli taka najwyższa rola w klanie, która no po przejściu tam jakiejś kariery może zostać nadana. No i tak ogólnie, no jeżeli chodzi o starszego i młodszego oficera, no to to są podobne role, no ale no daje się je no zależnie od ogólnie doświadczenia graczy. Później podoficer, no to jest mniejszy szczebel, tak jakby to powiedzieć, oficerów. Później starszy szeregowy, szeregowy, starszy czołgista i czołgista, to to są e, role Dla ogólnie tutaj dla nowych graczy. No i co? Szeregowy i starszy szeregowy, no to no oprócz funkcji, no to też e, e, mogą oczywiście tam e, zaglądać e, w historię graczy e, e, ze swojego klanu. No i co? I starszy e, czołgista i czołgista, no to to są takie, no, najniższe role, można by to było powiedzieć, e, jeżeli chodzi o kierowanie czołgiem. E, nie muszę mówić, o co chodzi. E, no i co? Rekrut. No to jeżeli chodzi o rekruta, to to jest e, najmniejsza tutaj taka, jakby to powiedzieć, taka ranga, no, w której dopiero można się uczyć wszystkiego, poznawać wszystko i później dopiero można e, awansować na e, wyższą rolę, czyli na czołgistę. No i co? No i ta ranga jest najniższa w klanie. No i ogólnie jest no, troszkę taka słaba. No i co? Tutaj możemy sobie przejść dalej. Czyli jeżeli powiedzmy klan będzie miał już pięćdziesiąt miejsc maksymalnych, czyli tych normalnych takich, będzie maksymalnie zapchany, żeby dowódca lub też ogólnie tutaj ta kadra mogła rozbudować klan tak jakby, czyli dodatkowe pięćdziesiąt miejsc w klanie za pięćset tysięcy kredytów. No nie jest to mało, jest to potężna suma, nie potężna, ale duża. No i co? No plus pięćdziesiąt miejsc, czyli praktycznie w klanie mogłoby być sto osób, no czyli już dużo, dużo. No sto osób, no to już jednak jest odpowiedzialność. Na człowieku wszystko leży, na ludziach wszystko leży i na zaufaniu. No No jeżeli chodzi o tutaj o klanowe, o klanowy skarbiec, no to tutaj wypisałem sobie, co można zdobywać, czyli kredyty, exp i golda. No i to się zdobywa praktycznie w każdej bitwie, w jakiej byśmy nie zagrali, czy to by była z jakiegoś trybu, czy turniejowa, czy punktowana, czy jakaś inna. To byśmy po prostu zdobywali do klanowego skarbca te rzeczy. No i co? Za jedną bitwę dziesięć tysięcy kredytów do skarbca idzie, a w Plutonie no dwadzieścia tysięcy, no to Pluton też jak najbardziej by się opłacał. Później tutaj gold, golda sto za jedną bitwę, a w Plutonie z kolegą, to oczywiście z klanowiczem z naszego klanu, oczywiście dwieście golda, no i exp dziesięć tysięcy, czyli tak jak w przypadku kredytów, no i w Plutonie to się powiększa, czyli dwadzieścia tysięcy za jedną bitwę. No i co? Można by było oczywiście też zwiększać albo zmniejszać te tutaj, jakby to powiedzieć, no do zdobywania tak jakby no wysokość tych, tych liczb. Można by było ogólnie wysokość nagród za bitwę, kredytów golda czy też expa można by było sobie ustalić i to by do iluś tam, nie do, że nieskończoności, tylko to też by miało swój jakiś limit, czyli powiedzmy, że za bitwę no do pięćdziesięciu tysięcy można by było samemu zarobić maksymalnie, a w Plutonie sto tysięcy. No i tutaj tak samo z goldem, czyli tutaj powiedzmy by była piątka, czyli pięćset za jedną bitwę i drugie pięćset za klanowicza, z którym gramy w Plutonie, czyli tysiąc golda za bitewkę.
No i tutaj tak samo co jak exp, taki kredyty, czyli też pięćdziesiąt tysięcy i to byłaby maksymalna stawka moim zdaniem. No myślę, żeby było to dobre, no i później można by to było wypłacać klanowiczom za jakieś tam osiągnięcia. I tak jakby, no, jeżeli ktoś by wyszedł z klanu, a otrzymałby powiadomienie, że nagroda jest do wzięcia z, ze skarbca, to by nie mógł jej otrzymać, bo on jest na przykład w klanie, nie? Tam jakiś, powiedzmy, że klanowicz był w klanie X i wyszedł i poszedł do klanu Y i wtedy, kiedy wyszedł, byłby tam jakiś dzień. No, każdy dzień, w każdy dzień można by było wypłacić e, kredyty Gold i Expa, no i powiedzmy, że e, w jakiś tam, nie wiem, e, w środę, no, trójeczkę sobie postawimy, no skarbnik wypłaca sobie, no znaczy klanowiczom tutaj ze skarbca fundusze. No i akurat ten klanowicz sobie poszedł do klanu Y i przyszło powiadomienie, że są tutaj nagrody ze skarbca do odebrania, a on jest już w klanie Y. No i nie może tych nagród już odebrać. Nie może, no bo nie jest w klanie X, a jest w klanie Y teraz. No i co? Dalej możemy sobie przejść do rezerw osobistych i klanowych. I to by było tak na golda, na expa, na kredyty. Takie trzy podstawowe mogłyby być rezerwy klanowe, jak i osobiste. I osobiste moim zdaniem dobrze by się wpasowały w misje, misje takie normalne, codzienne. Można by było sobie zdobywać to. A klanowe, no to za jakieś te rezerwy klanowe, za misje klanowe można by to było zdobywać. I to by było dla całego klanu, by się tam O jakiejś godzinie odpalało taką rezerwę, powiedzmy o osiemnastej i działałaby do tam dwudziestej drugiej czy tam do dwudziestej trzeciej. No i tak samo miałoby to jakiś tam ograniczony czas działania. No i wtedy można by było więcej tych rzeczy, tego golda, kredytów i expa, można by było więcej zdobywać wtedy. No i co? I tutaj już ostatni temat na dzisiaj, czyli misje klanowe miesięczne. Już Wam wyjaśniam, o co tutaj z tym chodzi. Chodzi mi z misjami miesięcznymi, że rok ma dwanaście miesięcy i powiedzmy, że sobie go podzielimy na dwa, czyli po sześć miesięcy. I w ciągu sześciu miesięcy mamy tam po każdego dnia mamy misje całomiesięczne. I co miesiąc jest nowy miesiąc, no to są nowe misje. No i tam ogólnie trzeba by było ileś wrogów zniszczyć, T D-ków, lightów, ciężkich, ileś tam P D zdobyć, uszkodzeń, uszkodzeń z klanowiczem i tak dalej, i tak dalej. I w nagrodę raz możliwe, że byłby jakiś czołg szóstego albo no szóstego do dziesiątego poziomu do wybrania przez e, dowództwo klanu. E, można by było sobie wybrać e, jakiś czołg z takiej listy zaproponowanej przez twórców. E, taki dobry czołg. E, no i e, no oczywiście to by było w roku, no raz na rok można by było czołg jakiś zdobyć, ale za to byłoby dużo expa do zdobycia, kredytów, golda, no różnych rzeczy. Też rezerw osobistych, klanowych, bardziej klanowych. No i co? No i też jakichś kamuflaży. Ogólnie wszystkiego to, co jest przydatne w klanowych misjach. No i też by za taką misję, powiedzmy miesięczną, było kilka tysięcy punktów i też by były nagrody całkiem słuszne, czyli koło powiedzmy to miliona, iluś tam tysięcy golda i, koło miliona expa też. No więc myślę, że albo i więcej, sześć miesięcy, że dałoby się zrobić tych punktów i im więcej się zrobi punktów, no to tym więcej się zdobędzie tych yy, nagród klanowych. Yy, no i co? Myślę, że w tym odcinku yy, z powrotu serii, a co by było, yy, gdyby, yy, myślę, że byłoby na tyle. Nie zapomnijcie yy, o kodzie KeyDrop, gdzie z kodem Tomek jedenaście YouTube macie dwa złote i siedemnaście groszy na start. I oczywiście nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, daniu łapki w górę, skomentowaniu tego filmu. Możecie też kolejne tematy na kolejne odcinki podrzucić. No i co? W opisie oczywiście będzie link do Discorda, gdzie zapraszam. No i co? Myślę, że w tym odcinku z serii, której nie było dawno na kanale, byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!